Hej! Jeśli dotarłeś do tego filmiku, pozwól, że przedstawię Ci motyw próby oszukania naszej drużyny. Na celu tego filmiku jest zabezpieczenie młodych drużyn próbujących swoich sił, aby wybić się w esporcie, gdyż ten oto oszust i tak będzie robił to dalej na innych kontach niż te, które wymienię w trakcie filmu. Więc tak, jestem Michał Gumiński, inaczej znany z Lola pod nickiem Lazansi, gracz Theparadise. W trakcie splitów Ultraligi, między meczami, oglądaliśmy sobie różnych streamerów. Moim był Szakal TV, gdzie po wygranym meczu turniejowym zwróciłem uwagę, jak ktoś na czacie o niku wik_uska przeklina coś i pisze, że przegrali na jakąś losową drużynę z lista Theparadise. Po kilku minutach czytania masy obrażenia w naszym kierunku zareagowałem i napisałem: hej, jestem z tej drużyny. Wchodząc w argumentację, którą dość szybko wygrałem, osoba pod tym nickiem zaczęła losowo wychodzić ze swoimi przeżyciami o tym, że nie ma rodziców, że ma pieniądze z tego, że gra w Lola i że nie potrzebuje pieniędzy, tylko gra dla swoich znajomych z drużyny. Chociaż jest z niej oczywiście najlepsza, podkreślam A, i że to oni źle zagrali, bo przecież oczywiście to nie my zagraliśmy lepiej. Bez ponoszenia się dumą, nie jesteśmy na mega poziomie, dopiero staramy się coś uzyskać ciężką, szczerą pracą oraz emocjami. Zignorowałem tę sytuację, ale samym szakalem pisałem po tym, że ta osoba strasznie ściemnia z tym, co pisze, a wyglądało na to, że to stały widz szakala. Szakal potwierdził, że ta osoba jest dość dziwna, ale zostawiliśmy ten temat. Sporo czasu później skompletowaliśmy swój skład. Podjęliśmy się wzięcia udziału w pewnym projekcie, którego nazwy nie podaję specjalnie. Od razu po podjęciu się tego napisałem do Szakala, żeby też spróbował swoich sił, po prostu jako znajomy z dobrym nawiną. Szakal bardzo szybko znalazł tam drużynę, zaraz przed pierwszym splitem kwalifikacji tego projektu. Zaczynamy nasz pierwszy split. Poza jednym meczem idzie nam naprawdę dobrze. Po wygranym trzecim meczu pojawia się owa Wikuśka. Na czacie casterów, streamerów pisze o tym, jak pisała z naszym graczem Mida, o tym, jak czyta się jego nick. Gdzie takie coś nie miało miejsca. Nagle zaczyna dopingować nasz team, podlizywać się do prawie każdego gracza, poza akurat mną. A to właśnie dlatego, poza mną, bo jakiś czas między końcem kwalifikacji Ultraligi a rozpoczęciem się tej kwalifikacji Wikuśka losowo weszła na mój stream. Tutaj widać zdjęcie z live'a. Widać po mnie, że zastanawiałem się nad tym, co ta osoba do mnie pisze, bo nie pamiętałem większości tego, a kiedy poprosiłem o jakieś dowody, ta osoba po prostu znikła i już się więcej nie pojawiła. Ale żeby było ciekawiej, mój widz znalazł tą panią na innym streamie, a kiedy zapytał, czemu pisała u mnie takie głupoty, powiedziała, że nic takiego nie pamięta, a była to różnica kilku dni. Wracając, wygraliśmy pierwszy qualifier, od razu zaczęła się upominać na czatach casterów, aby nasz mid skontaktował się z nią na lolu i zaakceptował ją do znajomych. Po tym jak nasz mid to zrobił, bardzo szybko zmieniła sobie opis na lolu na dulę intrygą życia.
Ta dziewczyna w ciągu tego samego dnia zaoferowała mu pomoc, napisała, że hej, w sumie wam pomogę, wyślę do was mojego znajomego, który teraz szuka osób do kadry Lola w organizacji na literę P. W ciągu tego samego dnia dodała naszego mida na Facebooku, gdzie opis, jak sami widzicie, był dość specyficzny, najzwyczajniej zaczęła go podrywać. Następnego dnia, w trakcie streamu, miałem już rozmowę z Dulerem, że takie coś się dzieje. Oczywiście byłem wyciszony. I co w tej sytuacji zrobić? Tego samego dnia pokazuje się już Wikuśka na moim streamie, jakby nigdy nic nie pisząc, nic specjalnego. Pokazuje się też organizatorka Izabela z ofertą, czy mamy już organizację i że jeśli nie, to prosi o podanie informacji o nas, naszej historii, aby pomóc nam jakoś znaleźć. Po podaniu informacji od razu powiedziałem, że dostaliśmy strasznie dobrą ofertę, żeby nie zajmować czasu Izabeli, jeśli faktycznie to wypali. Ale zapytałem również, czy ma może jakieś informacje na temat tych dwóch osób. Chociaż prosiłem o dyskretność, bo z drugiej strony nie chciałem skreślić nam tak dobrej oferty, jeśli faktycznie byłaby prawdziwa. Dostałem odpowiedź, że w sumie ma znajomych w tej organizacji i kiedyś się dowie. Czekaliśmy na to, jak dalej potoczy się sytuacja, czy faktycznie ten kolega się pokaże z kontaktami o górach złota, gamehouse'ach i zrobienia z nas profesjonalnej drużyny. Po kontakcie z Wikuśką dostajemy informację, że ta osoba na MK będzie mieć dzisiaj czas 15 po północy. Zbieramy się wtedy całą drużyną, żeby przeprowadzić z nim rozmowę na temat przyszłości, kontraktu, organizacji, dosłownie wszystkiego. Cała rozmowa jest nagrana, a najlepsze elementy oferty postaram się wkleić w kawałku filmiku na to poświęconym, tak żeby każdy trochę zwrócił uwagę na jego głos. Po naszych tysiącach pytań, czemu akurat my, czemu dajecie nam tak dużo, a nie próbujecie zdobyć kogoś lepszego, dostajemy odpowiedź typu: powinniście po prostu się cieszyć, skoro ta oferta jest dla was tak dobra. Dostajemy informację o nazwie organizacji, w której mamy grać. W tej kwalifikacji faktycznie ta organizacja się pojawiła i przegrała w pierwszym meczu przy dużych nerwach, więc sam motyw zmiany nie był jakiś dziwny. Mimo miliona pytań i podejrzeń powtarzamy, że na nic się nie zgodzimy, póki nie zobaczymy kontraktu. Nieustanne zmiany tematów, próby manipulacji nami, żebyśmy wypowiedzieli się źle o innych, czy żebyśmy patrzyli na innych gorzej. Na to samym projekcie, organizatorach, szakalu, a na samym początku rozmowy drżał mu głos i często typował w tym, co mówił. Po tym, jak pierwsza rozmowa się skończyła, wyszliśmy z tego dość pozytywnie, tak jak i on sam. Następnie zaczęliśmy dostawać od niego, jak i Wikuśki, różne komentarze na temat innych drużyn, organizatorów, to, że tabelki są ustawiane, wycinki z rozmów na Facebooku, tak żeby pogrążyć kogoś w naszych oczach. Dalsze podrywanie Dulera, omijanie mnie i moich pytań na temat, jak idzie pisanie kontraktu.
Przedłużanie czekania na kontrakt. W międzyczasie Szakal też dostawał dziwne informacje na nasz temat, o tym, jak go obgadujemy, czy go nie lubimy. Na streamach było niszczenie reputacji Szakala o tym, że grał u nas w drużynie i że został wyrzucony za toksyczność, gdzie nigdy nie był w naszej drużynie i też nigdy nie było między nami spiny. Nagle zaczęło się pisanie pana MK, że jest częścią naszego teamu. W tym momencie Szakal wysłał mi podane zdjęcia i propozycji Szakala, że prawdopodobnie jest to ta sama osoba. Po zadaniu przeze mnie kilku pytań Szakalowi, spojrzeniu na wszystkie rzeczy, które się zgrywają, poproszenie Tuleja o zdjęcia z czatu, aby porównać pisownię. Za dużo rzeczy się zgrywało. Ale to po prostu było dla nas ohydne, nierealne, że ktoś posunie się do tego stopnia. Po przygotowaniu wszystkich dowodów była przerwa na spanie, a następnego dnia od razu pisanie do organizatorek Izabeli, którą wcześniej prosiłem o informację. Tak jak wynikło, okazało się, że nikt taki nie pracuje w ich organizacji i nawet ich nie pamiętają. Z tego miejsca już wiedzieliśmy, że prawie zostaliśmy oszukani, możliwe, że na czas, pieniądze, emocje. Po wymianie dowodów między nami, podejrzeń, po naprawdę sporej współpracy nas wszystkich stało się jasne, że pani Wikuśka, NS i pan MK to na 90% ta sama osoba. Wymyśliłem plan. Ostatnie upewnienia. My jako drużyna prosimy jednego alterego, aby o 16 pojawił się u nas na omawianiu meczu. Ale z sugestii Izabeli dopiero w ostatnich 10 minutach przed spotkaniem na Discordzie dopiszemy, że będzie to na Discordzie tej organizacji, u której ona podobno pracuje. My pisaliśmy do Wikuśki, a organizatorki Izabela i Marta już przygotowały spotkanie z panem M na 16, dlatego, bo Marta i pan M byli w cudzysłowie bliskimi przyjaciółmi. Jak wynika ze zdjęć, bardzo mu zależało na tej przyjaźni. O godzinie 15:45 Izabela informuje mnie, że pan M jest gotowy do rozmowy, ale trzymałem go, dopóki nie dostałem informacji, że Wikuśka pojawi się na tym Discordzie. Lecz w momencie 15:50, kiedy Dulej wysyła do swojej fanki numer 1 na świecie informację, że czekamy na Discordzie tej oto organizacji, wiadomość została odczytana, a po 5 minutach ta osoba wyszła całkowicie z Discorda i poszła offline na Facebooku. Po przekazaniu informacji do Izabeli zaczęła się rozmowa Marty z panem M. Izabela zaproponowała, abyśmy wszyscy weszli na Discord, gdzie oni teraz rozmawiają. W momencie, jak tylko pokazała się informacja, że dołączyliśmy, pan M powiedział, że musi iść do Marty i od razu wyszedł z kanału, a naszym planem była rozmowa, to, że przeprosił, wytłumaczył się ze swojego chorego zachowania, próby podszywania się, próby zniszczenia czyjejś reputacji, przyjaźni, wykorzystania kogoś na pieniądze, lecz nie udało się. Zaczął blokować i usuwać wszystkich na Facebooku, Discordzie czy gdziekolwiek. Dlatego jeśli pan M nie zgłosi się do nas w ciągu miesiąca, pójdziemy z tą sprawą my, jak i organizacja, pod którą się podszywał, Do sądu, gdyż ten oto pan złamał 3 paragrafy i mamy świadomość, że dotrze do niego ten filmik. Edit. Filmik był opóźniony, żeby sprawdzić, czy ten pan będzie kontynuował swoje chore akcje na jakichś streamach i faktycznie tak się stało. Po tygodniu przerwy już widzieliśmy go, jak udziela się pod postacią Wikuśki. Po tym, jak wylądowaliśmy całą naszą drużyną z Szakalem, Izabelą i Martą na Discordzie, zaczęliśmy wyciągać coraz więcej jego chorych zagrań, prób manipulacji czy chorych historii, tak aby komuś się zrobiło go szkoda. Z tej historii dowiadujemy się, że ktoś był skłonny udawać dziewczynę, aby podrywać innego chłopaka. Podrywać dziewczynę udając innego chłopaka niż aktualnie jest, czy udając innego gracza. Te dwa skróty, które użyłem w filmiku, są jego fake kontami, więc znając swoje prawa mogę podzielić się tą historią. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego to, żeby zawsze starać się dowiedzieć jak najwięcej informacji na temat organizacji lub osoby, która wam proponuje kontrakt, zanim cokolwiek podpiszecie lub zgodzicie się. Czy tej osobie uda się wyłudzić wasze tajemnice, czy też uda się zniszczyć wam reputację, skłócić ze znajomymi. A teraz specjalne podziękowania dla organizacji P, projektu, Izabeli, Marty, Szakal TV w udostępnieniu nam informacji i pomocy w zdemaskowaniu scammera od drużyny Theparadise. W tym momencie puszczę wycięte kawałki z naszej rozmowy na temat kontraktu i jego boskiej oferty. Całą rozmowę będzie można usłyszeć na innym osobnym filmiku, jeśli ktoś jest na tyle zainteresowany. Dziękuję za poświęcenie czasu na wysłuchanie naszej historii i do zobaczenia.
Chcieli, to bardzo nas interesują szczegóły, na przykład na ile, jeżeli by był i co dokładnie byśmy musieli robić.
Na początku to nie. Na początku <laughs> co robić? Nie wiem.
Znaczy, <laughs>
Klikać QWRDF jak chcesz, wiesz?
a, to spoko. Damy radę.
To? Będziesz klikał dobrze QWRDF?
No, pewnie.
Ewentualnie jeszcze inne bindy, jak lubicie czasem maestrię wcisnąć po zabiciu, nie?
Albo recall.
Kurde, jeszcze B trzeba wciskać, ty, to całkiem dużo tych, to może jakieś klawiatury specjalne trzeba kupić, co? Ale bez kitu, ludzie do osu kupują klawiatury. Nie no, a co do kontraktu, no to nie wiem, jakby na jaki czas to jeszcze ci też, no na jaki czas, no myślę, że na początku te pół roku, aczkolwiek nie wiem dokładnie ile, ale coś plus minus tego. Ja ci też teraz nie powiem, bo muszę to do rana sobie przeanalizować wszystko. A co mielibyście robić? No to po prostu wiadomo, jakby dołączylibyście do ligi zapewne i byście musieli tam jakby grać i potem są chyba zamknięte kwalifikacje i do Warszawy pojechać. No tak, tak mi się wydaje.
Ogólnie była taka drużyna, która miała właśnie do tej organizacji dołączyć, to jest Proxima Gaming, ale ona się rozpadła, bo ziomek ten Menago był solidnie powalony i postanowił, że zmiesza ich skład ze składem Apelu i na zamknięte kwalifikacje do Ultraligi 4 osoby zmienił, czaisz? No i ogólnie wiadomo, no jakieś scrimy czy coś to jak najbardziej często w tygodniu, aby jednak rozszerzać swoje umiejętności drużynowe. Nie wiem.
Ja rozumiem, że wywiązujemy się tak jakby sami z scrimów, czy wy nas umawiacie, czy tak jakby...
Nie, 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 wszystko, nie, nie, wszystko umawiamy my, wy tylko wchodzicie do gry i wpisuje, po prostu dołączacie, nie? Nie ma tak, że wy musicie sami znaleźć screama i sami go zagrać, nie? W sensie, bo jakby scrimy chcemy ogarnąć też na lepsze drużyny, na przykład, nie wiem, czy znacie taką drużynę jak Katastrofa Awionetki, nie wiem.
Mhm.
Tak.
Kojarzymy.
No właśnie, na przykład na taką drużynę możemy ogarnąć scrimka jak najbardziej, no Devil Swan też, ale to jeszcze
Awionetki to są te Young Talenty. Czajek, tak Acer i tak dalej.
Czajek, Kuba jakiś tam jest, coś tam jeszcze.
No te polskie Young Talenty co to po 15 lat Challenger.
Ale w sensie Czajek tam jest okej w miarę gra.
Jest okej, jest.
Znaczy w sensie, no jak wiesz, Young Talent, <laughs> katastrofa. Ale ostatnio ich brzuska ich zjadła. <laughs>
Znaczy na Czajka to graliśmy pewno raz te kwalifikacje, ale to.
Czajek subował w mojej drużynie kiedyś. I też on był już w katastrofie awionetki właśnie. <laughs> A Delta 5 tak się załamała po tych kwalifikacjach, że aż się rozpadła. <laughs>
No jeszcze było wspominane o coachu i coś takiego.
Tak, no to ogólnie jest pewna osoba, która coachowała właśnie między innymi Czajka, Ahito, Eścika, inne takie drużyny typu Quartes, Esport.
Kto to by był?
Ogólnie takie drużyny. W sumie mogę zapodać jego fanpage'a. Wait, space sekundkę. Powiedz, czy mnie teraz słychać, jak można prosić.
Słychać?
Nie wiem, na generalu wyślę, ok?
Mhm.
Okej.
No ogólnie jest, tak powiem, właśnie w tej drużynce.
Nie wiem, no ogarnięty człowiek, więc jak najbardziej na razie współpraca była z nim spoko. Drużynę akademicką tam Morsy, czy jakoś tak się nazywała, nie wiem, bo nie ogarniam ich drużyny.
Wiadomo, jak ten kontrakt będzie wyglądał, w sensie, że to już zostało nam przedstawione jakoś tak powierzchownie, tylko czy teraz rzeczywiście tam jest tak, jak tam jest napisane, czy...
Wiadomo. Właśnie wiesz co, chodziłoby raczej o zapisanie tego normalnie, nie? Tak jak kontrakt. Że tylko na stylu powiemy to i tyle, tylko normalnie
Nie, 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 rozumiem, że tak, no tak jakby koniecznie.
zapisane w papierach. Tak.
Ale tak jakby, no rzeczywiście tam już nam zostało powiedziane, że mamy to załatwione, to załatwione i tak dalej, tego coacha i tak dalej, jakiegoś tam sponsora i zależy tam pieniążki od tego, jak będziemy grać turnieje, czy coś w tym stylu, tak?
W sensie pieniądze przeliczasz na to, ile wygrałeś, ile przegrałeś i wiesz, o co chodzi. Takie wiadomo. Ale raczej, w sensie, podstawka jest jakby takie coś, że masz normalną ilość stawkę, powiedzmy, nie, powiedzmy jakąkolwiek liczbę powiem, powiedzmy, nie wiem, 200 zł, nie?
No, no, no.
Ale to jest przykładowe, 200 zł i to dostajesz już w samej podstawie, ale wiadomo, jeszcze za wygraną masz jakiś bonus, za to masz bonus, więc możesz ogólnie zgarnąć na przykład 500 zł, powiedzmy, nie?
Mhm.
Przykładowe wszystko, to nie mówię, że tak jest, nie? Tyle.
No okej.
No i chyba okej. Chyba okej.
Dobra, ale to na przykład jest jakaś presja, nie wiem, wyników, czy jak to jest z tym?
Nie. W sensie chodzi ci presja, że masz wygrać i tyle, o to ci chodzi.
No, że nie wiem, oczekujecie od nas na przykład jakichś, nie wiem, wygranych na jakieś topowe drużynki z Polski w ogóle.
No, w sensie nie. Nie, nie. Wiadomo, że wygrywać fajnie, ale nie jest tak, że macie wygrywać i chuj, jak nie to wylatujesz, nie? Nie ma takiego czegoś.
No bo to też jakby my nie gramy.
Ale byłby zapał.
Znaczy na pewno nie gramy na poziomie drużyn z Ultraligi, nie?
Pamiętaj, że
To od razu można powiedzieć.
ale pamiętaj, z każdej porażki wyciągasz coś, co możesz zastosować, żeby wygrać w następnym, nie? Wiesz co, że jednak po każdej porażce się uczysz.
No, no, no.
Tak jak, nie wiem, oglądałem wczoraj jakąś gierkę w tym projekcie waszą na właśnie tych Fear Dragów chyba i w ogóle. Z Dragiem trochę gadałem kiedyś i właśnie widziałem, że barony były <laughs> dwa zajebane. Trochę
<laughs> Były.
Akurat tą gierkę musiałeś widzieć.
No, najlepsze.
fajna, mimo że tam jeden coś zajebałeś, to okej było.
Czy tam nam draft troszeczkę nie siadł strasznie i wszystko się sypało, ale zdarza się.
Ale ten, Varus carry. <laughs>
No, Elką.
R-ką. Nie, no nie, wiadomo, znaczy w sensie, nie wiem, czy możesz powiedzieć, że nie gracie na poziomie drużyn z Ultraligi, bo na przykład takie Pakt to w obecnym momencie by każdy rozjebał, każda drużyna, nie? Zwykła sklejka challengerów z solo by ich zniszczyła aktualnie. Ci powiem, że nie do końca tak jest, ale wiadomo, są drużyny mocniejsze i gorsze aktualnie.
Ale w ogóle to jaka liga albo turniej, bo ja w ogóle nie w temacie.
Nie, no każda jaka będzie możliwa raczej, nie? No jest dużo.
Bo teraz nie wiem, co zostało teraz.
No właśnie teraz też nie wiem, czy jest jakaś liga jeszcze możliwa do zagrania.
Ultraliga już nie, Mistrzostwa Polski już nie. Nie wiem, co tam jeszcze jest.
A niedługo chyba będzie nowy sezon Apelu, z tego co wiem. Apelu chyba będzie nowy sezon, to chyba jest jedyna liga, jaka aktualnie będzie. Nie wiem, czy będzie niedługo, tak mi się coś wydaje, ale nie jestem pewien, więc nie mówię na pewno. Wiadomo. Znaczy w sensie, jeżeli wam pasuje, to będzie okej, nie?
A ty, Gumiś, nie masz jakiejś serii pytań albo coś?
No właśnie.
Zastanawiam się na przykład nad tym, nad zamkniętymi turniejami. Na przykład taki, bo jest dużo takich w sumie, które tak jakby wpłacasz tam chyba wejściówkę, tak? I grasz tam.
No to tak, to jak najbardziej takie turnieje, no to też wejściówkę my płacimy, nie wy, nie? Wy tylko gracie. W sensie,
Co jest za dobrze, to brzmi.
ale nie, no wejściówkę to zawsze płaci organizacja, nigdy nie płacą gracze.
Ale nie no, tak ogólnie, jakoś za dobrze to wszystko brzmi bez żadnych haczyków, żadnych złych rzeczy, nie wiem.
Chyba to, no to chyba powinieneś się cieszyć z tego powodu, tak?
No właśnie, nie wiem, niby za dobrze coś. Jak to Polak zawsze musi się do czegoś doczepić.
<laughs>
Bo jest, wiesz, ja się trafiła i tyle.
Kontrakty będziecie w stanie na przykład wysłać najpierw, nie wiem, w formie screenshota, a później po prostu nas wysyłacie tak jakby w formie pisemnej? Czy jak to robimy?
Tak, możemy tak zrobić jak najbardziej. Jeżeli wam taka opcja odpowiada, to jak najbardziej.
A,
Nie, w sumie chyba git jest.
A, z tą nazwą jeszcze.
a mi było. O, no.
A, no nazwa, postaram się, żebyście jednak na turniejach...
Chyba whatever, nie?
Znaczy na
Dla mnie to jest bez różnicy kompletnie, jak coś.
No.
turniejach postaram się, żebyście mieli te swoje Theparadise, czy jak wy to teraz macie, nie wiem, chyba tak, tak macie The Paradise.
Tak.
No to postaram się jak najbardziej, żeby tak było, nie? Możecie i tak mieć swoją nazwę, nie musicie mieć ogólnie. Tak.
Aż...
Jeszcze wspomniane mi było jakieś bootcampy i takie inne rzeczy, to dopiero po wynikach, czy jak to wygląda właśnie?
Nie. W sensie nie, no jeżeli już...
Nie, nie. No.
Oj, poczekaj. Jak dostaniecie kontrakty i wszystko, to normalnie bootcampy możemy ogarniać i nie ma tutaj chyba problemu żadnego, tak mi się wydaje. Oczywiście ze wszystkim, z noclegiem i takimi tam, nie?
No to.
Nie wiem, coś jeszcze chcecie wiedzieć?
Tak jakby to wszystko się potwierdza po prostu, co to było przekazane wcześniej, tak naprawdę, to tak jakby to wyjdzie jeszcze w trakcie wszystko, ale no na to wychodzi, że w sumie wszystko okej.
Hmm.
A chyba okej, tak mi się też wydaje.
Jeszcze jest napisane, dostaniecie sponsorek od Fury i Genesis. Będziemy musieli tak jakby mieć coś na sobie od nich, czy to jest po prostu jakby wasz sponsor waszej organizacji?
W sensie na tych, na po prostu sponsor jest organizacji, ale jakby pewnie na koszulkach będziemy mieli po prostu ich znaczek, nie?
Na lanach. Okej.
Więc nie ma takiego przymusu, żeby coś mieć.
Nie jest wam to bardziej na rękę, żebyśmy rzeczywiście zmienili tą nazwę drużyny na jakiegoś, nie wiem, nazwę waszej organizacji albo sponsora? W sensie, że to jakby po prostu czysto reklamowo?
W sensie naprawdę to nie wiem, kto tutaj przewodniczy głównie u was, ale właśnie to już od was zależy, czy jednak chcecie zostać jako Theparadise, czy jednak bardziej rozwijać się pod organizację. Jakby wiadomo, ja
Myślę, że jeżeli tak jakby nam zależy, to chyba pod organizację już.
był bardziej za organizacją, ale to już
Nie wiem, jest tak obojętne, pod czym grasz.
Jak, no, jak zmiana nazwy wyjdzie nam, nie wiem, choć troszeczkę na plus, to dla mnie też to bez różnicy.
Jak to wychodzi?
no, mi się wydaje, że wyjdzie na plus, no bo teraz jesteście chyba teamkiem znajomych, to se gra w ligę, nie?
Na pewno.
<laughs>
No.
Ja tu jestem od 2 tygodni jakoś. No jakoś będzie, nie? 2 tygodnie.
Tak.
Czemu jest
Jakoś tak.
Tydzień? Nie wiem, tydzień coś tam z kawałkiem.
najwyżej na Discordzie? Co to jest za dyskryminacja, ja się pytam. <laughs>
<laughs> Chyba
Dobra, bo on łapaj.
Zasłużył.
przegłosowaliśmy tę zmianę nazwy. Na to wychodzi, że każdy jest na tak, żebyśmy to zmienili. Rzeczywiście to jakby reprezentować już tak w sumie się będziemy starać, nie? Żeby to jakoś sensownie wyglądało.
Jakby w sensie też możemy to zrobić, że mamy grafika drużynowego, organizacji jakby, więc jeżeli ktoś z was streamuje, czy jakby grafikę jakąś chciał, to na luzie też dostanie.
O, mamy streamerów.
Streamerów?
<laughs> No.
Tak pod powtórki po prostu nagrywamy i tak dalej.
Gumisia.
No albo rzeczywiście po prostu solo queue. Ogólnie to każdy fajnie jakby streamował, tak jakby po prostu, żeby analizować sobie te turnieje z każdej perspektywy, ale na przykład Dury ma za sobą internet, nie? Żeby tak coś pociągnąć.
To ja mam pomysł, to robimy składkę i każdy swój telefon mu przesyła i z internetu, tego z telefonu każdego, nie? Sobie przerzuci net. Ej, a właśnie.
Ja już w LoL'a gram z telefonu.
No.
A, ale musi być przy...